Ja to wiedziałem. Ja tego byłem pewien, że oni, że to jest spyware. Jakby... Kurczę, czekaj. Gdzie oni to napisali? Zaraz, zaraz już powiem, żeby nie było, że ktoś mi nie wierzy, że, że ja gadam rzeczy. Faktem jest też, że po swojej stronie mamy ogrom informacji. Siemanko. To, co tutaj widzicie i ten cały materiał, który tutaj jest, pochodzi z mojego Twitcha, do którego was serdecznie zapraszam. Ogólnie rzecz biorąc, pierwszy film, który chciałem wrzucić na ten kanał na temat Valoranta, miał być typowo zabawowy. Miałem sobie grać Clover, miało być super i miało być fajnie. A wyszło trochę do dupy, wyszło trochę słabo. E, polecam obejrzeć do końca, żeby mieć pełny ogląd na całą sprawę, bo się mega zmadowałem, jakby byłem wściekły, nie powiem. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie z tego, z, że to gdzieś dotrze do kogoś z Rioterów i wyjaśnią mi, dlaczego padła taka decyzja. Mianowicie wczoraj podczas streama wywaliło mi prąd. No nie, byłem w trakcie meczu i oczywiście udało mi się pod koniec załadować. E, załadowałem się mniej więcej pod koniec drugiej połowy. Wywaliło mnie gdzieś przed końcem pierwszej połowy, tak to nazwijmy. Udało nam się zremisować w ogóle, co było świetne. Napisałem do Riotu, bo później, po zakończeniu rozgrywki, otrzymałem dwudziestoczterogodzinnego bana. Ehm, oraz za remis, który powinien dać mi tam jakieś szczątkowe punkty dodatkowe, otrzymałem minus osiem punktów. I uwaga, za to, że sobie wyszedłem, gdzie po prostu nie miałem prądu. No ale dobra, pomyślałem sobie, spoko, jasne, zdarza się, rozumiem. Wasz system to tak wyłapał, jest to okej. Eee, znaczy nie jest to okej, ale w tym przypadku niech już będzie, że jest to okej. No ale napisałem, słuchajcie, no kurczę, taka się sytuacja zdarzyła i... I co? I ja jeszcze nie odpalałem tutaj tego. Wieczorem y, o dziewiętnastej y, otrzymałem odpowiedź, tutaj Raga napisał mi coś tam w stylu, że no... Y, co mi tutaj napisał? Prywatnie też sporo gram i zdaję sobie sprawę, że takie sytuacje wpływają na samopoczucie. No co ty kurczę nie powiesz, mordo? Co ty nie powiesz? Czytałeś w ogóle to, co napisałem? Macie woda na Twitchu. Macie woda na Twitchu. Poważnie, macie dwa wody na Twitchu. Nazwane tak samo, specjalnie nazwane zostały tak samo, żeby było wiadomo, że jeden został przerwany przez awarię prądu.
I no, tutaj dostałem info, że siema SpyEye dwanaście, witam bardzo serdecznie. No i tutaj info takie, jako wsparcie tam yy, gracza Riot Games, nie mamy żadnego wpływu na jakąkolwiek infrastrukturę energetyczną. No, no shit Sherlock, jakby to jest wiadomo. Może jestem w stanie to trochę powiększyć, o. Teraz będzie widać, żeby nie było, że, że sobie w ciula lecę. Kurczę, zostało tutaj napisane, że no nie mogą mi zdjąć tego. E, że faktyczna, faktycznie przerwa co, co do zasady kar za brak aktywności nie zdejmujemy skąd. No ale kuzi. Nie wiem, jak to mam ująć inaczej. Co ja mam ci poradzić na to, że mi prąd wywaliło? Jakby nie wiem, mam chodzić z agregatem codziennie? I po prostu czekać, aż mi prąd wywali? Co ja jestem Nostradamus, że mam wiedzieć, że mi prąd wywali tego dnia? Jeszcze pół biedy, jakbym nie wrócił. To bym się w ogóle nie, nie kłócił, jakbym nie udało, nie wróciłbym przed końcem gry. Wróciłem przed końcem gry. No i ja napisałem, niestety P G nie prowadzi czegoś takiego, dodałem y, dodatkowo, y, dałem dodatkowo to, y, czyli screeny z wodów, gdzie pokazuję, że słuchajcie, no to nie był, jakby nie zakończyłem streama, tylko po prostu kolejny stream się później zaczął, jak odzyskałem prąd. No i jestem twórcą internetowym i trochę z tego próbuję coś wyciągnąć. Chcę robić content non-stop i potrzebuję systematyczności, a wy mi ją zabraniacie. Nie chce mi się robić drugiego konta, tylko po to, żeby sobie zagrać parę meczy przez tego bana. Przy okazji za zabierając mi jeszcze punkty elo, no nie, te ukryte. No i tutaj tej odpowiedzi nie widziałem, dzisiaj o ósmej trzydzieści osiem. Czołem agencie, doceniamy chęć przedstawienia dowodów i materiałów na Twitchu. Faktem jest też, że po twojej stronie mamy ogrom informacji, do których gracze nie mają dostępu. Bo to też powiedziałem, że po swojej stronie, o, to też powiedziałem im, że słuchajcie, wy dobrze wiecie, macie ten swój program. Nie jestem idiotą, jestem informatykiem również i zdaję sobie sprawę, że Vanguard, który nie został poprawnie zamknięty, wysyła takie info, że wy kurczę wiecie, że nie został zamknięty poprawnie. Bo gdyby został zamknięty poprawnie, mielibyście o tym info. Także zdajecie sobie z tego sprawę, e, że prądu nie było i Vanguard nie został bezpiecznie zamknięty, przez co on odpala się w trybie awaryjnym. Przywraca te wszystkie rzeczy, które się działy wcześniej. Tak to działa z O B S-em, tak to działa ze wszystkim, z każdym jednym programem, jakim macie. Eee... No jest to, po... napisałem, jest to po prostu przykre. Musiałem czekać na kolejne piętnaście minut, żeby dostać bana. Super. Eee, rozumiem też, że z twojej perspektywy kara jest niesłuszna i że czujesz się oszukany. No, jasne. Co byśmy mogli kontynuować rozmowę o możliwości zdjęcia kary, będziemy jednak potrzebować konkretnego potwierdzenia od dostawcy. Nie jesteś w stanie... Jeżeli nie jesteś, kara zostanie uznana za słuszną. Szczerze?
Oh. Miej też na uwadze, że wszelkie uwagi w kwestii prądu, czasu jego przywrócenia i brak adekwatnych informacji powinny być kierowane do dostawcy. Super, ale to wy mi nałożyliście karę, nie oni. Jakby nie jestem Nostradamusem, żeby przewidzieć, że mi prąd wywali tego dnia. Tak? Nie jestem Nostradamusem. To, że w Warszawie czy gdziekolwiek indziej wywaliło prąd, nie jest moją winą. Dru- jeszcze drugą sprawę chciałbym poruszyć. Wypierdzielcie na chodnik. Naprawdę. Wywalcie to. Ja chcę rozmawiać z Rioterem. Ja chcę rozmawiać z gościem, który jest odpowiedzialny specyficznie za grę. Piszemy pozew? Nie piszemy pozew. Piszę swoje myśli i swoje niezadowolenie. Yy, bo quality of life yy, tego Valoranta jest po prostu dnem. I ja to z chęcią im wytłumaczę i napiszę. I ja chcę rozmawiać z Rioterem, no nie? Szczerze, kurczę. No powiedzcie mi, że nie jest to faktem i nie jest to prawdą. Że w momencie, kiedy mamy coś takiego jak quality of life w C S-ie, gdzie w momencie, kiedy wyjdziesz z gry i do niej nie wrócisz, po zakończeniu meczu otrzymujesz półgodzinnego bana. Spoko. Uważam to za spoko rzecz. Pół godziny na start, później dwa cztery, później chyba trzy dni, później tydzień, później dwa tygodnie. I kurczę, powiedzcie mi, że, że jestem kurczę w błędzie. W momencie, kiedy sytuacja jest taka, że kogoś wywali i nie możecie dać timeouta. Przerwy, po prostu. W przerwy, przerwy w rozgrywce, przerwy technicznej, przerwy taktycznej. Jakby ciągłość gry, mam wrażenie, że jest zachowana typowo z Lola. Oni chcą tak bardzo, żeby gra była ciągła. A gra, jaką jest Valorant, nie będzie tak ciągła i nie powinna być tak ciągła jak LoL. Bo po prostu w LoLu grasz cały czas. Jakby cały czas coś się dzieje. W Valorancie wszystko jest podzielone na rundy. I kurczę kaczka. Szczerze, jest to po prostu głupie. Jest to po prostu coś, co kurczę jest potrzebne w tej grze. Tak, napiszę rozprawkę na czterysta słów. Tak, Zdezel, napiszę. Bo poważnie powinni się nad tym zastanowić, gdzie jest quality of life w tej grze. Legitnie. Mam nadzieję, że to dotrze do jakiegoś Riotera. Jak nie to, co teraz to piszę, to to, że ja wrzucę po prostu całe jakby sklejone, no nie? I dostanie to jakiś Rioter i wreszcie się zastanowią nad A F K warningami, które są tak z dupy zrobione. Przeawczysz jedną rundę, bo nie wiem, ktoś z rodziny ci, nie wiem, Rękę sobie złamał. Puh. I, I musisz, nie wiem, pomóc i nie macie trzy rundy, bo masz w dupie to, no nie? A później dostaniesz bana na tydzień, bo coś się stało, no nie? Co, masz wysyłać za każdym razem zdjęcie złamanej ręki kogoś z rodziny albo twojej, że nie mogłeś zagrać? Bullshit totalny. Legitnie. Dać możliwość im zagłosowania o nawet dwuminutową przerwę. No to jest kurczę wymóg jakiś, no nie? Jeżeli ta gra chce być lepsza od C S a pod każdym względem, dajcie quality of life. Ludzie. Zastanówcie się nad tym. Wypierdzielcie w ogóle pomysł A F K warningu w momencie, kiedy ktoś wraca do gry na, nie wiem, ostatnie pięć rund czy sześć.